Fifi Rock. Yy, siemanko, tutaj Fifi Rock. Fifi nie może, Piotrek nie może gadać, ponieważ yy, Pietro, ponieważ goni go armia zombiaków, nie wiem, co tutaj się dzieje. Weszliśmy i tutaj gdzieś jest dziwne jakieś miejsce, nie wiem, co się dzieje, a więc szybko włączyliśmy, żebyście to zauważyli, widzowie. Widzicie to? Nie, nie wziąłem. Były jakieś, jakoś skryte. A, creeper!
On mi nic nie zrobi. Ale pająk tam leci.
Może wybuchnął. To było dobry pomysł.
No.
O, po co gravel? A masz coś innego? Drewno. Masz trzydzieści pięć drewna.
sześćdziesiąt cztery tego kobla.
O, to się musi zabudować. Widzicie, widzowie, co się stało?
Jest dzień, ja, ja tu czekam. No sam. Ja wracam po przerwie, jak się zrobi dzień, okej? Siemanko, wracamy. Je, pół serca.
No.
Dom. Idę po jedzenie. Serce mi odepchało przez chwilę. O serio, przez serce mi odepchało przez chwilę. Żebym miał coś do jedzenia.
A, Apple.
Oj, dzisiaj coś nie wyszło.
Dobra, trochę więcej życia.
Nie wyszło.
Pół stejka masz.
Bo jeszcze nie ma jedzenia.
Ale musisz to wiedzieć. O, ile ci to dało. To musisz coś...
Idę po krowy tamte. Teraz już mogę iść normalnie.
Żebyś się nie zabił.
Nie, spokojnie.
O, a ten magazyn tam nie masz?
A czy w ogóle moje rzeczy, moje odcinki oglądasz?
Czekam.
Ja nie wiem, jak ja tu jeszcze mam, nie?
Ty też moich nie oglądasz.
A wiesz, jak ja tu mam, jak ja tu mam, nie?
Nie, bo ja czytam tytuł. Bo tytuł najważniejszy.
Masz tutaj mam jedną pla mam plażę.
Właściwie coś mówię, czytałem tytuł, że masz plażę. <clears throat>
Dziękuję za yy, dwie łapki w górę pod każdym odcinkiem. I, za, i zachęcam, no i za dziewięć subów.
I za co jeszcze?
No i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, to pomaga w rozwoju.
Dokładnie. <clears throat>
No może nie w rozwoju. Co?
Subskrybowania.
Kogo? <laughs> I właśnie, yy, subskrybujcie Dzisiego Guta.
No Boże, święty, zasubskrybujcie mnie Fifiego Roka.
Ale co to jest?
Ironia.
Każdy to mówi. O, jeden.
Co ty za... Ja mam takich trzydzieści sześć. Mam dowody.
O, miała się otworzyć lizaczka.
No nie, ja tylko swojego jestem w trakcie otwarcia.
<laughs>
Ech, lizak. Jest, otworzyłem mój lizak.
No jeszcze tego. A to był mój lizak!
Mój lizak. No!
Teraz mojego otwórz.
Okej.
Patrz, to jest mój dom. Patrz. To jest mój podróżny domek.
Okay. Podróżny.
To jest moja góreczka. To jest malusi mój domek. Mam tylko dwie pochodnie. Cztery.
No coś to zbudował?
No nie wiem. Żeby coś mieć. Teraz będziemy mieć może ten.
Masz jakąś farmę?
Tu jest. Miało być krówki, ale ich nie ma.
Aha, <laughs> ja mam farmę i
Jak się robi? Jak się robi jajka? Powiedzcie mi. Nie da się zrobić.
nie da się.
Nie da się. Jajko plus jajko równa się dwa jajka. <laughs> Nie, krowa plus krowa równa się jajko krowy. Równa się malusia krowka. Co?
Nic.
Główienko?
Nic.
To znaczy,
To znaczy nic.
to znaczy nic, tak? To znaczy kup.
Co to jest?
Nie wiem.
A ladder.
Co to jest to?
A ladder.
To?
Oto co to jest właśnie? Nether Reactor Core. Tego nie ma. Tego nie ma w Minecrafcie.
Bo nie ma. I to jest też nowe. To jest to, patrz.
Do czego to służy?
Nie, to nie jest to chyba.
A ty, ty masz tekstur paka, czy tak jest y, ogólnie?
Ogólnie.
Tak?
To jest chyba to, nie wiem jak to zrobię.
Ty chyba masz realistic paka.
Tak, to jest to samo co to. To po prostu robisz tak. Tutaj masz z tego, robisz jakieś klocki, nie?
Ja tego nie, Piotrek mi tego nie potrzeba, bo ja nie mam Pocket Craft.
No i dobrze. Szkoda, byśmy zagrali online.
Jak to dobrze.
Pamiętajcie, w tamtym odcinku dostałem diaksa. Więc... O, i wpadnijcie, i nie wpadnijcie na kanał oczywiście.
Więc do mnie wbijajcie. Dziękuję.
Powiedziałem nie.
Ale jego też subujcie, bo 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 on, on ma, on ma, on, ja mam, on ma, ja mam od niego dwadzieścia jeden więcej subów.
Powiedziałem nie wpadnijcie.
Przychodźcie na jego kanał. Muszę to powiedzieć w swoim filmiku. Ja mam od niego dwadzieścia jeden subów więcej. No. Ja mam trzydzieści.
Nie, ty masz o, o jedenaście.
Nie.
No, no dwadzieścia jeden.
Patrz, tego. Patrz, tak, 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 tak.
Ojej, już co ty to zrobił?
Tak. I idziemy dalej.
Jezu!
Ja idę po miecz, bo tutaj są stworki. Takie wielkie.
To twoi przyjaciele.
Wiem.
Coś tutaj Kejwa zarobił.
Co zrobiłem?
Kejwa! Minecrafta. To jest Minecraft. Minecraft tutaj kopiec. Minecraft.
A tu nagle ząbiek pyta się. Do ząbiek mi kowrami. Gdzie jest toaleta?
To Minecraft.
Nie wiadomo. Bo nic nie wiadomo.
Raczej tak. A raczej tak.
No może.
No.
No. Wcina lizaczka.
Ja! <laughs>
Jemść. Nie, o nie, do nas roboty wpadły, ciecie. O nie, do nas roboty.
O! <laughs> Skok wiary.
Znaczy. Ła, gravel.
Robię skok wiary.
Pa, gravel.
Patrzcie widzowie.
We mnie.
Tak, wtedy. To jest będzie presji. Skok wiary. <laughs> Udało się. Pietro, na łóżko wpadło.
Filip.
Co?
Weź mi lizaka.
Co?
Lizaka mi wyciąg.
Nie wiem. Fałszywy alarm to jest.
Oj, Filip nie wyszło. Wiesz, ja w tym, wiesz, ja w tym nawet nigdy lawy nie widziałem?
Co?
No chyba wiem, jak wygląda, ale nie, nie wiedziałem nigdy. Ale serio.
Wow.
Muszę schować zaraz diaksa do surowca. Dobra, idziemy do pytania.
A ja sobie...
O, ja się oprę o siedzonko.
Och.
Nie wyszło. Oj, nie wyszło. Oj, Filip, nie wyszło ci coś, coś, coś. Co ty chciałeś mieć, mieć. To jest głupia piosenka. Krępa kęka. Pęka grzmotu mocnego.
Och.
<laughs> Nie wiem. Co tam robisz? Idziesz na Wrocława?
Nie. Nie.
Na co? Na mapę to?
Na mój świat. Mam, mam dużo żelaza. W tej chwili mam trzydzieści sześć.
No to idziemy spać dzisiaj. Pierwszy raz.
Teraz?
No teraz.
Do osiemnastu.
Ja, jak zostaję kuzyna do dwudziestej drugiej.
O.
A nagrywamy to o osiemnastej.
trzydzieści dziewięć.
Nieprawda. osiemnasta trzydzieści dziewięć i piętnaście sekund.
Kiedy?
<laughs> Nie wiem, tak zrobiłem.
Co to jest?
Komputer. No dobra, wypaliśmy się. Idę schować diaksa. I żelazo, które tam zostawiłem.
Dobra, gram na swoim świecie. Mogę ci pokazać, jak nie wiem, to się nazywa.
Pokaż.
Sekunda. Bo się świat się wczytuje.
Jakie tu jeszcze mam surowce. To jest węgiel surowy. No nie, nie daję tego.
Boże, jak ten świat się długo wczytuje.
Narzędzia. Ten kilof, ten kilof.
Nie ma nie, ile to ma?
Nie potrzebne.
Patrz. Patrz.
A to nie to.
Patrz, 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 patrz.
Co? Myślałem, że węgiel masz.
Brawo.
Gratuluję. No w dzisiejszym odcinku jeszcze ze dwie, jeszcze dwie minuty będzie.
Mamy piękny poranek.
Wiem, postrzelam sobie z łuku.
U wiedźma.
Zabił.
Moje.
O, nie daje bić.
Ile edycja?
Dużo.
Ja.
Wow!
Dostałem glowstone'a i oko pająka. Ale nie, to jest strzały. Strzały? Bo ja mam łuka.
No.
Ile strzał i kości są jeszcze. Łuk, a
A ja mam pięć strzał. No.
O, pytałeś się, gdzie jest jajko w Minecraft. Ja właśnie znalazłem.
Ale yy, krowy?
O, pająk. Nie, on zaczął mnie bić. Dobrze, że uderzyłem. Pójdę na tego dużo.
Dwie? Serio?
Nie, nie.
No to tym... Czekajcie.
Lew.
Tymi diaksami kończymy tym od C, I, N, I, E.